Cześć! Z tej strony Klocki Kamila. Witam Was serdecznie na moim kanale. Czy czujecie już wakacyjne klimaty? Ja jak najbardziej i mam dla Was ten wakacyjny secik do zrecenzowania. Zestaw ten to People Pack, w którym mamy aż 15 figurek ludzików. Z tyłu mamy je wszystkie pokazane. Do tego delfin, ryba, krab i typowe wakacyjne akcesoria, które przydadzą się na plaży. Takie jak hamak z palmami czy leżak do opalania. Zestaw ma numer 60135 i zawiera łącznie 169 elementów. To otwieramy. W środku mamy dwie instrukcje, dwa woreczki z klockami, kajak oraz żagiel do windsurfingu. Bierzmy się za składanie.
Tak zestaw prezentuje się w całości. Muszę przyznać, że wygląda bardzo fajnie. Aż chciałoby się być teraz na plaży. Najbardziej podoba mi się figurka płetwonurka oraz zestaw do windsurfingu. A Wam? Dajcie znać w komentarzach. A jeśli film Wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę i subskrypcję. Cześć!